Poniedziałek, dwunastego maja dwa tysiące dwudziestego piątego. Te aktualizacje łapią mnie w różnych miejscach, tak jak teraz na przykład jestem na zakupach w Montrealu. I cały mądry ja wybrałem się na zakupy rowerem, bo mówiłem, a nieduże zakupy, no i teraz będę wracał z dwoma torbami i będę raczej prowadził rower niż jechał na nim, bo <laughs> jest to ryzykowne dla moich zakupów. Więc jest to dzisiaj czas na aktualizację. Tydzień temu byłem w Calgary. Miałem już zlecenie. Miałem wziąć ładunek z Coldstream B C do Winnipegu. W międzyczasie wy-, wymyślili mi jeszcze zlecenie takie małe, specjalne. Musiałem odebrać naczepę z serwisu, e, e, w Kelownie, bo coś tam było nie tak z chłodnią. Odebrałem tą naczepę, pojechałem, załadowali mnie i we wtor-, we wtorek rano wyruszyłem z British Columbia. W czwartek w nocy, znaczy w środę w nocy, w czwartek rano zrzuciłem się w Winnipegu, po czym w podskokach poleciałem ładować się w czwartek e, dziewięćset kilometrów dalej w Iowa. E, dojechałem na styk, załadowali mnie około piątej po południu i wróciłem do domu w sobotę. No. E, to było, to był bardzo dynamiczny tydzień, nie miałem czasu w ogóle na nic. E, ledwo co się zdążyłem wyspać i cały czas goniłem. Do domu wróciłem mniej więcej o trzeciej po południu. Także to jest to, co u mnie słychać. E, teraz siedzę w domu aż do czwartku. Podałem datę następnego wyjazdu na piętnastego maja dwa tysiące dwudziestego piątego. Teraz według zwyczaju odpowiem na... Ile pytań sobie przygotowałem? Jeszcze nie dość, że chciałem iść na zakupy, to jeszcze chciałem nagrać aktualizację rowerem i w ogóle. Za dużo sobie wymyśliłem. Dzisiaj będzie pięć pytań. Pytanie numer jeden. Pytanie do aktualizacji. Cześć Rafał, widziałeś już drugi zwiastun G T A sześć i że gra ma wyjść dopiero dwudziestego szóstego piątego dwa tysiące dwudziestego trzeciego? Oczywiście, że widziałem. To jest jedyny kanał, który mam włączone powiadomienia na YouTubie. Powiem wam, że zwiastun sztos i gra jak wyjdzie, no oni opóźnili o rok, bo chcą dograć wszystko i Ro-, Rockstar jest znany z jakości, więc nie wątpię, że to będzie super gra, tylko że no po prostu ja nie jestem, e, gościem, który gra na konsoli, więc albo kupię konsolę, albo będę czekał jeszcze, jeszcze dłużej, e, aż ta gra wyjdzie na peceta. Powiem wam tylko tak, jak oglądałem ten zwiastun, poziom szczegółów jest taki, że nawet na butelkach od piwa widać skroplenie wody, jak jest gorąco i upalnie, bo to jest, e, Ma-, Miami Vice, znaczy Vice City, czyli to jest tak jakby Miami, no to co zobaczyłem na tym zwiastunie jest, e, jeżeli chodzi o szczegóły gry, bo zobaczymy sam gameplay, jest powalające. Mam taką nadzieję, że oni też to opóźnili i może w końcu Rockstar wy-, wypuści wszystko naraz na wszystkie platformy, czyli konsole i peceta, ale Można pomarzyć. Pytanie numer dwa. Mam pytanko, hej, mam pytanko, czy będą jakieś filmy z nowych B-Train? No to widzę, że widz obserwuje stronę Prince'a. Do nas przyszły podwozia do kontenerów typu B-Train, czyli no to są takie dwie naczepy, tym się bardzo łatwo jeździ, ale trudniej cofa. Nie wiem, czy będzie. Przypuszczam, że kupili to, żeby jeździć tym na linii Montreal-Toronto z portu albo gdzieś tutaj, no nie wiem. No ja na kontenerach nie pracuję, więc mało prawdopodobne, że kiedyś takie coś mi się trafi, chociaż kto wie. Ale jak oni tym B-Trainem pojadą i zostawią to u nas na bazie w, w Toronto, cofnąć, to mówię wam, to jest, to już jest lepsza sztuka jazdy. <laughs> Także czy będą? Może tak, może nie, ale ja na kontenerach w Prince'ie nie pracuję, tylko raz mi się sporadycznie em, zdarzyło pociągnąć taki, taki typ naczepy. Pytanie numer trzy. Pytanko. Mam pytanko. Jak widać na twoich filmach zawsze zostawiasz kluczyk w stacyjce, choć traka zamykasz. Czy, je, czy gdyby coś się stało, czy jesteś pociągnięty do odpowiedzialności? Jeżdżę w U K i od, podpisywałem trak, papier, że traka zawsze zostawiamy zamkniętego i klucza zabieramy ze sobą. Znaczy jak klucz w stacyjce zostawiam, jak idę gdzieś krótko, na przykład prysznic, paliwo, ale jak na przykład wychodzę już na dłużej z roweru, to wyjmuję ze stacyjki, no i chowam go w kabinie. <laughs> Ale drugą parę zawsze mam ze sobą, nie? W ogóle jak wychodzę z kabiny na dłuższy czas, to wszystkie przedmioty yy, ten. I nie ma żadnego papieru, co, nie, nie mamy żadnego obowiązku, ale ostatnio wyszła taka dyrektywa na naszej stronie wewnętrznej i mówią, że jak się wychodzi z traka, żeby trak był nie zostawiony na chodzie i żeby naczepa była zamknięta na kłódkę. Nie wiem, czy ludzie to stosują, czy nie. No, ja nie mam problemu z gaszeniem, bo zawsze gaszę traka, nawet jak w nim jestem. Pytanie numer cztery. Skoro jesteś fanem serialu Lost, Zagubieni, to którą postać lubisz najbardziej, a który nie lubisz? No więc moje ulubione postacie w, w, w Loście to jest mister Eko. Niestety on dość szybko ginie. Następnie Anna Lucia też e, ginie. <laughs> I Lapides, ten pilot. On jest po prostu w sposób, jaki, jaki, jak gra ten aktor, jest e, niesamowity. A nie, nie, jednej postaci, co nie lubię, no taka ciemna postać to jest Kimi, ten co pod, ma za zadanie Torch the Island, czyli podpalić wyspę. I ostatnie pytanie dziś, na dzisiaj. Na zleceniach, na zleceniach godziny rozładunków i załadunków e, czas podawany jest montrealski czy danego stanu i prowincji. Jeżeli mam zlecenie, jest godzina rozładunku, to wiadomo, że to nie jest czas lokalny Montrealu, tylko zawsze czas tam, gdzie mam rozładunek. Miasto i prowincja. No, taki to był typ pytań. Dzisiaj teraz muszę dotrzeć do tego domu. Na szczęście mam niedaleko, ale następnym razem, jak będę szedł na takie zakupy, <laughs> wybiorę się samochodem. Taki to był typ pytań. Zadawajcie kolejne. Na kolejne odpowiem za tydzień, a za tydzień gdzie będę? Najprawdopodobniej w trasie. Rafał Zazuniuk, kierowca zawodowy z dość ponurego Montrealu, ale jutro ma być słonecznie. Dziękuję Wam za uwagę, to pa! E, nie jest tak źle. Torba z Polo i z Netto daje radę, tylko trzeba wolno jechać. <laughs>